Patrzy na nią jak na trudno, czuję, że żyje, walczy. Dzisiaj wraca późno, ma w sobie siłę twardy. Taka praca trudno, nieznakomite karty. Krata krą równą. zmęczony, wraca nocnym. Pragniecie płytką pieli, poniżony przyjął chłosty. Chce do miękkiej pościeli, zgardzony chłopak prosty. W sobie wiele nadziei, zmuszony ciąć kosty, dostatek celem idei. Myśli, że go młot pocznie w ramionach swej ukochanej. z błotem, powstrzymuje łzy Jesteś beznadziejny zero, taka podłogowa szmata Kolejny czuje niemoc, jeszcze ta chujowa praca Żaden śliby mężczyzna, w końcu sobie tą świadom pizda Jesteś żenadą, wracaj tam gdzie twoje stado Każdy dzień rodzi w nich nowy Ma to, co ty takiego robisz? Umiesz kłapać ja focha kolejnego stroisz Posłuchaj, frajerze, całe życie się rozczulasz Toż ma to przy ciebie, bo cały czas mnie zamulasz. To co zrobię złe, każdy kurwa mój ruch Ty to największy śmieć, Jesteś pusta od Ty zabije cię gnoju. Na poście twarz, na podłogę kapie krew. Usłyszano wrzask, nie wytrzymał już, ponieważ przekroczyła granicę. W serce piła nóż Pięść, uderzyła w policzek, ona upada na klebę, jej głowa uderza anioł, uczucie bycia... W Raczej poniżała za nic, nie mogą ciągle żyć z tymi brzaskami W końcu trzeba przeciąć mieć on trzaska drzwiami Na dworze szklana pogoda, płynące maski skryje łzy Boże, bocą ta przeszkoda, codziennie czuję To Ona widzi we mnie wroga, jestem rani Ja tak bardzo ją kocham, przecież nie jestem ze stali Butelka w jego dłoni, to nie żadne antidotum Ukochana dzwoni, wracaj skarbie do domu On odrzuca rozmowę, jednak postanowił powstać Odegrany chról, ten ból. Każdy dzień rodzi w nich nowy ból. Setki niechcianych słów, ty odegranych chról, ten ból.